5 styczeń, pierwszy piątek, pierwsza spowiedź w tym roku 2024. Także dzisiejsza spowiedź nie będzie z gry na akordeonie, tylko daj mi znać koniecznie w komentarzu, czy zaplanowałeś sobie próbę już z akordeonem. 2 dni temu było szkolenie, jak zacząć grać na akordeonie, od czego zacząć, jaki akordeon wybrać. Poznałeś efektywną metodę nauki gry na akordeonie przy użyciu popularnych piosenek i jedną z najważniejszych rzeczy, o której prosiłem, żeby zapamiętać. Żeby, jeżeli to by miała być jedna rzecz ze szkolenia, którą miałbyś zapamiętać, to chciałbym, żeby to było zaplanowanie pierwszej próby z akordeonem i żeby ona się odbyła. I na tej próbie zaplanowanie kolejnej. Daj znać, czy zaplanowałeś sobie próbę z akordeonem, tą pierwszą. Koniecznie daj znać w komentarzu. Przy okazji przypominam, że dzisiaj po 21 wzrasta cena na dostęp do opracowań utworów na akordeon. Także jeżeli masz ochotę jeszcze aktywować, akademiamuzykanta.pl/w, tam sobie wejdź i je aktywuj, póki jeszcze jest czas, jeżeli chcesz się uczyć tą metodą. Także daj znać teraz w komentarzu, czy zaplanowałeś pierwszą próbę z akordeonem. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.